Cześć, tutaj Tomasz Migdałek, blog birofile blogspot kropka com. Dziś kolejna recenzja kolejnego piwa z browaru Wąsosz. Dzisiaj będzie to Wąsosz pszeniczne, czyli Hefeweizen, ale Hefeweizen troszeczkę zmodyfikowany przez browar w Wąsoszu. No bo tak, chmielone nieco ponad ramy klasycznego Hefeweizena, czyli możemy się spodziewać bardziej wyrazistej goryczki. Odmianą chmielu, której użyto w tym piwie, tylko jednej odmiany, jest to Iunga. Iunga, polska odmiana, która w ostatnich czasach jest przez browary rzemieślnicze i regionalne dość intensywnie eksploatowana. Mieliśmy Polish I P A z dodatkiem Iungi i Hopsasa z Ale Browaru i Prometeusz z browaru Olimp. Gdzieś tam się jeszcze Iunga też pojawiała, więc generalnie jest trochę moda na Iungę i Iunga także w tym piwie się pojawiła. Poza tym jest trochę więcej słodów niż, niż przeważnie to, to ma miejsce w Hefeweizenie. Skład w ogóle. Woda, słód pszeniczny, słód pilzneński to standard, słód monachijski, słód karmelowy to już niekoniecznie standard, chmiel Iunga wiadomo, drożdże. Ekstrakt początkowy dwanaście przecinek osiem procent, alkohol cztery przecinek dziewięć procent. Myślę, że piwo będzie dość treściwe, dość pełne i zasyp na to wskazuje, i ekstrakt prawie trzynaście procent. No, myślę, że może być ciekawie i niestandardowo. Data przydatności do spożycia jedenastego lutego dwa tysiące piętnastego. Etykieta. No powiem szczerze, że mnie ta etykieta jakoś nie, nie, nie przekonuje do końca. Mm, taka jakaś trochę zbyt przaśna jak dla mnie. Nie jest to moja estetyka. Lubię generalnie takie, takie jakieś akcenty ludowo, ludowo-wiejskie, ale one powinny być jednak y, y, wplecione z nieco większym wyczuciem i, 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 i z jakąś taką koncepcją graficzną. Y, tutaj mam wrażenie, że tej koncepcji graficznej zabrakło, więc ta etykieta taka trochę jest przaśna, ale nie można, nie można w sumie powiedzieć, że jakoś tam się na półce nie wyróżnia. Generalnie jakoś tam się wyróżnia, więc nie jest znowu tak, tak beznadziejnie, ale też etykieta nie jest sprawą najważniejszą w piwie. Kapsel złoty goły. Zatem otwieramy i sprawdzamy, co tam dla nas przygotowano. Aromat.
Czuć banana, wyraźnie czuć banana, więc jak najbardziej w, w typowy taki aromat dla, dla piw pszenicznych w niemieckim stylu. Czuć banana, czuć delikatne fenole goździkowe. Generalnie aromat jest dość słodki, takie, takie słodkie, dojrzałe banany. Coś takiego mi przywodzi na myśl. Przyjemnie. Przyjemnie. Przelewamy. Piwo ma ładną barwę. No na dnie jest, jest sporo osadu drożdżowego, jak to, jak to w piwie pszenicznym. On dopiero później, dopiero później siłą rzeczy się znajdzie w szkle. Ale piwo jest barwy złocistej. Jest oczywiście zmętnione, wyraźnie opalizujące. Mm. Fajna piana, śnieżno-biała, drobnooczkowa, nieco większych pęcherzyków tam u góry się pojawia, ale generalnie piana wygląda, e, wygląda przyzwoicie. Złociste, mętne piwo. Rzut oka z bliska. Tak wygląda trunek. Wygląda przyjemnie. Piana dość zwarta. Nie jest jakaś potężna, nie jest jakaś epicka, ale, ale wygląda przyzwoicie. W aromacie banany, trochę akcentów cytrusowych, trochę fenoli, ale nie ma tych fenoli zbyt wiele. Banany zdecydowanie na pierwszym planie, więc tak wajcenowo. Jest taki akcent delikatnie przyprawowy, mniej fenolowy, może właśnie wynikający z zastosowania Iungi, bo ona też miewa tako, takie przyprawowe, nie tylko owocowe, ale też takie lekko przyprawowe oblicze. No, przyjemny aromat. Zatem próbujemy. Wąsosz pszeniczne, wasze zdrowie. Bardzo smaczne. Bardzo pełne w smaku. Wyraźna bananowa słodycz. No, tej słodyczy jest naprawdę sporo. Takie mamy wręcz wrażenie, jakbyśmy pili mm, nektar bananowy. Ta bananowość jest bardzo intensywna.
Jest goryczka. Goryczka nieco wyższa niż w takim przeciętnym, standardowym Hefeweizenie, ale nie jest to jakaś kolosalna różnica. Nie jest tak, że nagle tutaj dostaliśmy goryczkowego Weizena, mocno goryczkowego Weizena, bo, bo to byłoby przegięcie. Właśnie nie. Chmielu użyto tyle, ile potrzeba, aby nieco wyraźniej zaakcentować goryczkę, która rzeczywiście jest wyraźniej zaakcentowana w takim trochę, bym powiedział, nawet lekko pilsowym charakterze, ale niższa jednak niż, niż w takim klasycznym pilsie. I to jest taki akcent, dodatkowy akcent, ale generalnie dominuje owocowość, dominuje słodowość. No tej słodyczy jest naprawdę, naprawdę sporo. Na finiszu pojawia się dopiero za moment goryczka z Iungi. Jest w ogóle mm, w odczuciu w ustach, w bukiecie, w aromacie tego piwa, oprócz bananów, oprócz delikatnych akcentów przyprawowych, też coś, co mi trochę ananasa przypomina. I myślę, że to może być też pochodna użycia Iungi, która ma też właściwości aromatyczne, właśnie daje aromaty ananasa, moreli. To się pojawiało w, w Hopsasa chociażby, które było piwem generalnie nieudanym, ale powiedzmy, że aromat jeszcze tam e, najlepiej wypadł e, i to było piwo chmielone wyłącznie Iungą również, choć oczywiście zupełnie inne, bo Polish I P A. I tutaj taki, taki akcent ananasowy, delikatnie taki, taki inny niż, niż tylko banany e, się pojawia. Jest to fajne. Intensywne nagazowanie, spore nagazowanie, mm, takie jakie w Weizenie być powinno. Piwo, pomimo pełni smaku, mam wrażenie, że jest trochę pełniejsze niż niektóre Weizeny. Mm, takie, takie bardziej słodowe, może to też wynika z zasypu. Ale pomimo tej swojej względnej treściwości, y, piwo y, zachowuje na tyle dużo lekkości, y, aby być bardzo orzeźwiającym, bardzo przyjemnym w odbiorze. Piwo jest naprawdę orzeźwiające. Akurat teraz mamy, mamy taki wrześniowy, naprawdę ciepły dzień, więc to piwo no, sprawdza się doskonale.
No, ciężko się do czegokolwiek przyczepić. Kolejne naprawdę udane piwo z Wąsosza. Podejrzewam, że mm, jak ten osad drożdżowy w większej ilości się znajdzie w szkle, to jeszcze ta pełnia smaku może być większa. Jakby doświadczenie uczy, że właśnie z weizenami tak jest. Może być jeszcze więcej bananów, więcej akcentów drożdżowych także, które tutaj nie są jakoś szczególnie wyczuwalne, ale jakby te wszystkie podstawowe cechy weizena tutaj są wyczerpane. Do tego mamy nieco wyraźniej zaakcentowaną, tak jak mówiłem, goryczkę. Delikatne akcenty, takie, takie nawet trochę ziołowe, właśnie ziołowo-owocowe, ananasowe, pochodzące od Iungi. Więc generalnie jest to bardzo udany, bardzo udane podejście do piwa pszenicznego w wykonaniu Wąsosza i z coraz większą uwagą i, i nadzieją na coraz lepsze piwa obserwuję ten browar, bo naprawdę do tej pory pod własną marką wypuszczają same smakowite rzeczy. Świetna słodycz, świetna bananowa słodycz, bardzo mi, bardzo mi to po, po, podchodzi. Na finiszu delikatna, ale wyraźnie zaakcentowana goryczka, więc naprawdę taka interpretacja Weizena <clears throat> w wykonaniu browaru z Wąsosza bardzo mi się podoba. Polecam to piwo, jest naprawdę, naprawdę udane. To tyle z mojej strony, Tomasz Migdałek, blog birofile, blogspot kropka com. Pijcie dużo dobrego piwa, na przykład to. Wasze zdrowie, cześć.